Przez 15 dni zegary odmierzały czas do odsłonięcia wielkiej tajemnicy, jaką było 15-lecie Leclerca. Właśnie w tym roku obchodzimy 15 urodziny, 15 lat w Radomiu Leclerc tu jest ze swoimi klientami. I na tę okazję przygotowaliśmy wspaniałe, powiedzmy, nagrody, wspaniałą zabawę dla klientów, loterię, która dziś, jako pierwszy miesiąc, ma swoje takie zwieńczenie losowaniem o godzinie 17. W tym pierwszym miesiącu, który był czasem dla dzieci, klienci, biorąc udział w loterii, mogli wygrać jako nagrodę główną wycieczkę do parku rozrywki pod Paryżem w wartości 10 tysięcy złotych, jak również 5 konsol PlayStation i 15 koszy ze słodyczami właśnie dla naszych milusińskich, czyli dla dzieciaków.
Marysia, losujesz jeszcze jeden kupon. Musisz pogrzebać, pogrzebać, pogrzebać i coś nam tutaj podać. Bardzo intensywnie, bardzo intensywnie. Jeden kupon. Zobaczymy, czy to będzie osoba, która będzie. Pani Anna Jesionek. Czy wie pani, że pani jedzie w tym roku do Francji?
Jeszcze nie dociera to do mnie.
Będzie mąż? Będzie to maleństwo? Jeszcze ktoś?
Troje dzieci.
Troje dzieci, mąż i żona.
Czworo dzieci.
Czworo dzieci, mąż i żona. Fantastycznie w takim razie.
Cały czas nie dowierzam. Ciężko jest uwierzyć. Po prostu pierwsza wygrana w życiu i nie wierzę. Cały czas dzieci się mnie pytały, co bym chciała wygrać. Ja mówię, że obojętnie co. No, nawet mówię, jakiś niewielki upominek, żeby był. <laughs> A nie spodziewałam się takiej głównej nagrody. Na to nawet nie liczyłam.
Dużo kuponów pani wrzuciła?
Około 30.
To prawdopodobieństwo bardzo wysokie. Mąż już wie?
Nie, nie, mąż jeszcze nie wie, chyba że już go ktoś ze znajomych poinformował. Ale ja jeszcze nie miałam tej okazji, ja miałam tu minutę na dotarcie.
To będzie prawdziwie rodzinny wyjazd, bo rodzina chyba nie jest mała.
Nie, jest nas w sumie sześcioro, także jeszcze tak za granicą nigdzie nie byliśmy, także to będzie pierwsza nasza taka wielka wycieczka.
4 miesiące przewidzieliśmy jakby kontynuację tej akcji, żeby nie było nudno. Każdy miesiąc jest przeznaczony na jakieś inne wydarzenie i tak już w czerwcu będzie to czas na grilla, gdzie klienci będą oczywiście bawić się z nami w cotygodniowych sobotnich festynach, na które oczywiście przewidzieliśmy wiele, wiele atrakcji. Niemniej jednak mogą brać oczywiście udział w naszej loterii, gdzie do wygrania w tym miesiącu będzie ekskluzywny zestaw ogrodowy wartości 10 tysięcy złotych, właśnie na którego będą składać się tam meble ogrodowe, grille, trampolina, basen. Poza tym będzie do wygrania również 5 nagród, będą to grille elektryczne i opiekacze oraz 15 koszy, tradycyjnie 15 koszy z produktami do grillowania.